Witaj w medytacji dla początkujących. Wspaniale, że tutaj jesteś. Gratuluję. Medytacja to jedno z najbardziej pomocnych narzędzi, by żyć lepiej i spokojniej. Wszystko, czego potrzebujesz, żeby zacząć, to ciche miejsce, gdzie nikt nie będzie ci przeszkadzał. Upewnij się, że twój telefon jest wyłączony i najlepiej odłóż go tam, gdzie będzie poza zasięgiem twojego wzroku. Znajdź sobie miejsce, gdzie wygodnie usiądziesz. Najkorzystniej ze stopami opartymi na podłodze i wyprostowanymi plecami. Połóż zwrócone wnętrzem do góry dłonie na kolanach. Jeżeli jednak siedząca pozycja nie sprzyja ci, nie przejmuj się tym. Spokojnie możesz też położyć się na plecach. Kiedy już będziesz gotowa, delikatnie zamknij oczy. I na początek spraw, aby oddech był głęboki. Poczuj, jak brzuch i klatka piersiowa całkowicie wypełniają się powietrzem. Na szczycie wdechu przytrzymaj powietrze w środku, a następnie uwolnij je z silnym westchnieniem. Niech całe powietrze swobodnie opuści Twoje ciało. I znów pełny wdech. Wypełnij się powietrzem całkowicie. Brzuch, płuca, aż po przełyk. Obserwuj wędrujący oddech. Chwytaj doznania, które pojawiają się po drodze i pozwól sobie wejść w teraz, wykorzystując oddech. Następnie znów przytrzymaj na moment u szczytu i kiedy będziesz gotowa, zwolnij z głębokim westchnieniem, zanurzając się już bardziej komfortowo w obecnej chwili.
I znów głęboki, pełny wdech. Przytrzymanie u szczytu i zwolnienie z długim westchnieniem. Jeszcze głębiej wchodząc w teraz, w ten moment. Na dnie tego ostatniego głębokiego oddechu powróć do swojego naturalnego, niewymuszonego tempa. Istnieje pewne błędne wyobrażenie, że medytacja to stan, w którym nie ma myśli w głowie. I jasne, że taki stan jest celem tej praktyki. Jednak odruch myślenia i pojawianie się myśli podczas medytacji nie oznacza, że robisz to źle. Właściwie dokładnie na tym to polega, żeby uświadamiając sobie raz po raz aktywność umysłu, powracać do stanu obecności. Medytacja to praktyka polegająca na sprowadzaniu uwagi z powrotem na obecną chwilę, na aktualne odczucie, ilekroć zaobserwujesz myśl. Nie ma nieprawidłowego sposobu medytowania. To po prostu praktyka. Jak z większością rzeczy, które praktykujesz, jest tak, że im częściej to robisz, tym łatwiej ci to przychodzi i tym bardziej cię to cieszy. Najłatwiej zacząć, skupiając się na oddechu lub na dźwiękach, które słyszysz jako tło nagrania. Ilekroć poczujesz, że uwaga odpływa gdzie indziej, akceptujesz to, nie oceniając i nie angażując się, i z powrotem kierujesz ją na oddech lub dźwięki. Uczy cię to dobrego i zdrowego stosunku do własnych myśli. Po prostu swobodnie oddychaj. Myśli mogą przypływać i odpływać podczas trwania całej medytacji, co jest całkowicie naturalne. Jedynie bądź ich świadoma i za każdym razem wracaj do oddechu lub dźwięków.
Im częściej będziesz to ćwiczyć, tym łatwiejsze stanie się dla ciebie wyciszanie umysłu. Wyciszony i spokojny umysł jest bardziej otwarty, bardziej kreatywny i lepiej skoncentrowany. Spędź kilka kolejnych chwil ćwicząc to. Obserwuj obecne doznanie, a kiedy pojawia się myśl, zwracaj się z powrotem ku niemu. Doskonale. Kontynuując kierowanie uwagi w stronę obecnego doznania, pozwalasz sobie wejść w teraźniejszość. Żyjąc w teraźniejszości, wyzwalamy myśli i lęki związane z przeszłością lub przyszłością i otwieramy się na zupełnie inny, wypełniony spokojem sposób bycia. Życie obecną chwilą nie jest obciążone myśleniem o tym, czego potrzebujemy do szczęścia. Będąc teraz, po prostu jesteśmy i nic więcej nam nie trzeba. Kiedy pozostajesz w tym stanie, możesz zauważyć, że twoje ciało czuje się lekkie, oddech aksamitny. Możesz doświadczyć uczucia bezkresnego spokoju. Wszystko, co dotyczy teraźniejszej chwili, staje się coraz bardziej łagodne, delikatne, wyciszone. Możesz czuć się bezpiecznie, zwalniając tempo i pozostając w teraźniejszości. Możesz czuć się bezpiecznie, medytując. Bądź dumna z siebie za to, że wciąż tu jesteś, że kontynuujesz sprowadzanie siebie do teraźniejszości, ilekroć pojawia się myśl.
Teraz sprowadź swoją uwagę na dolną powierzchnię stóp. Koncentrując się na niej, możesz poczuć mrowienie. Wiedz, że to normalne i wszystko, czego doświadczasz, jest całkowicie w normie. Każde doznanie jest ok i dokładnie takie, jakie ma być. Teraz pozwól swojej wyobraźni zobaczyć grube pnie drzew, które wyrastają od spodu twych stóp i swymi korzeniami kotwiczą się głęboko w ziemi. Zobacz, jak te silne korzenie odnajdują drogę przez glebę i wraz z uczuciem lekkości, które towarzyszyło ci w trakcie medytacji, przyciągają cię i osadzają z powrotem w tej rzeczywistości, w twojej fizycznej formie. Czasem, praktykując medytację, możemy czuć lekkie zawroty głowy. Ważne jest więc, aby przed zakończeniem sesji, szczególnie jeśli jesteś początkująca, zaadaptować się na powrót w swoim ciele i w tej fizycznej rzeczywistości. Więc kiedy poczujesz się gotowa, zacznij powoli sprowadzać swoją uwagę z powrotem. Najpierw ramiona, wprawiając je w ruch. Poruszaj delikatnie palcami dłoni i stóp. I wraz z pobudzeniem ciała sprowadź uwagę z powrotem do pokoju, w którym jesteś. Na koniec powoli otwórz oczy. Poczuj entuzjazm i bądź zadowolona z pracy, którą dziś wykonałaś. I pamiętaj, im częściej będziesz praktykować, tym będzie ci łatwiej i przyjemniej to robić. Poczuj radość i zobacz, jak otworzy się przed tobą zupełnie nowy świat.